Jak to mówi młodzież, positive vibe. You know.
Pracowaliśmy w grupach, co bardzo podobało mi się ze względu na to, że pracowaliśmy wspólnie i stworzyliśmy coś razem. Była to taka jedna wielka burza mózgów.
Na warsztatach podobało mi się wszystko, a w szczególności to, jak pan Michał opowiadał o tej swojej pracy i naprawdę było fajnie.
Babka robi gul, gul, gul. Bum! Ciebie nie ma.
Mamy Michała, który jest naprawdę świetny i robi dobrą robotę chłopak, naprawdę.
Jedziemy, jedziemy. Dalej, dalej.
Stałem za takim długim pałąkiem. A właśnie tym, właśnie tym. Byłem tak zwanym dźwiękowcem.
Byłem operatorem kamery i robiłem zdjęcia też.
Mi się najbardziej podobało operowanie kamery. Było tam wiele funkcji, które umożliwiły mi tak jakby taki samouczek operowania takiej profesjonalnej kamery.
No, stanie przed kamerą na pewno dużo emocji wywołuje.
Ale lubię gadać z ludźmi. Tylko nie wiem, tak jakoś dziwnie się czuję przed kamerą.
Akcja!
Najtrudniejsze zadanie to było to, jak pisaliśmy w grupie i musiałam słuchać wszystkich pomysłów. Musiałam to spisywać wszystko na kartce i potem z tych wszystkich pomysłów wybieraliśmy te najlepsze i robiliśmy z niej reklamę.
To była reklama kamery i moja rola była taka, że miałem grać w pokera. Udawanego oczywiście. Niewidzialnymi kartami. Najtrudniejsze było to, że musiałem się nie śmiać.
I zepsuli ujęcie.
A ty jak się czujesz, kochany? Okropnie. Mój mąż ma gruźlicę. Zdecydowana improwizacja.
Czyli mąż nie jest chory na gruźlicę?
Nie, na szczęście nie.
Grałam rolę pacjentki.
Podobały mi się pomysły na zrealizowanie reklamy o wodzie i ta burza pomysłów uczestników w danej grupie.
Boska woda.
Warsztaty filmowe minęły mi bardzo cudownie, chociaż wydaje mi się, że o jeden dzień za krótko. Mogłyby potrwać spokojnie 3-4 dni.
To jest na żywo! To jest na żywo! Ma umiejętności kabaretowe. Duże umiejętności.
A to już koniec?